Znana firma wydawnicza Colin y, zrobiła ankietę wśród swoich czytelników i słowo kluczowe roku dwa tysiące dwudziestego drugiego zostało wybrane. Jest to słowo permacrisis, czyli inaczej mówiąc permanentny kryzys. Kryzys, który ciągle trwa, smutku, cierpienia, niedoli. I w tym czasie może potrzebne są słowa, które czytamy w księdze proroka Izajasza. To są słowa Boga do nas. Właśnie na temat tego, jak możemy żyć inaczej. Pomimo kryzysu, pomimo smutku i cierpienia, w którym jesteśmy, możemy przeżywać radość. Posłuchaj tych słów. Lud chodzący w ciemności ujrzał wielkie światło, a tym, którzy przebywali w mrocznej krainie śmierci, zajaśniało światło. Powiększyłeś radość, pomnożyłeś wesele. Te słowa kieruję dzisiaj do was z życzeniami właśnie takiej radości. Radości, która płynie z panowania Króla, który przyszedł na ziemię. Nie kolejnego władcy tego świata, ale Króla, który daje zbawienie, daje miłość, daje przebaczenie, a przede wszystkim daje radość. Właśnie w nasz mroczny, ciemny świat.